Daję 1 500 000 złotych za tego Bugatti.
Bugatti Veyron 16.4. Sport, cena 20 milionów złotych. Do negocjacji. Odbiór osobisty. Chyba zapomniał pan jednego zera. 1 500 000 złotych?
Dawaj pan numer konta.
Numer konta? Ten Bugatti kosztuje 20 milionów złotych. Pańska oferta to ponad 90% poniżej mojej ceny. Nigdy w życiu, nigdzie na świecie nie było niczego z 90% zniżką.
Widzę tu parę mankamentów. Trzy odpryski od kamieni, trzeba będzie całe auto malować. Liczę za to 2 miliony złotych mniej. Opony też już łyse. Wymiana to lekko 500 tysięcy złotych. A hamulce pewnie też do roboty. Znając życie, odejmuję kolejny milion złotych. Nic nie jest cenniejsze niż czas. A trochę już tu negocjujemy. Odejmuję kolejne 5 milionów złotych.
Dobra, moja kontraoferta to 3 miliony złotych. Sam dałem za niego 15 milionów złotych, więc i tak jestem stratny.
Okej, trzy bańki, stoi.
Zgoda.
Może pan podrzucić auto, bo ja teraz nie mam czym dojechać. Pociągiem mam jechać, czy jak?
Niestety nie. Odbiór tylko osobisty pod tym adresem.
Jestem na miejscu, ale tu jest tylko jakiś cyrk korona. Gdzie to Bugatti?
Wejdź i zapytaj klauna. Może mają jakiegoś Bugatti za trzy bańki dla ciebie, pajacu. Albo jakiegoś zdezelowanego Fiata. Bardziej pasuje do twojego budżetu.
Serio?